Młynkowanie pszenżyta. Wrzesień. Szykowanie do siewu. Piękne, czyste, grube ziarno. Nie ma połówek w ogóle. A tutaj i połówki, i chude, różne się tutaj zdarzają. Plew tutaj nie ma, akurat tutaj też. Dopiero plewy wychodzą. O, jak widać, słoma, plewy i tym podobne. Na trzech sitach jadę. Robota idzie. Czyściutkie zboże, piękne do siewu. Maszynka pracuje elegancko. Włącznik, sterowanie. Wszystko sam robiłem. Pięknie. Regulacja obrotów. Lepsze niż z centrali. Pozdrawiam.